Hej, witajcie na kanale Kwasior Official. Człowiek, żeby przetrwać, na pierwszym miejscu potrzebuje mieć zapewniony komfort termalny. Jeśli nie będzie on na odpowiednim poziomie, to mówi się, że po około trzech czterech godzinach możemy znajdować się w prawdziwych tarapatach, wręcz nawet związanych z życiem. Więc ma być nam po prostu ciepło. Druga sprawa zaś to woda. I teraz chciałbym się z Wami podzielić moją metodą na bezpieczne przechowywanie wody oraz jej przenoszenie, transportowanie. Ten film tyczy się trudnych czasów, kataklizmy, wojny, różnego rodzaju zdarzenia, które powodują, że musimy uciekać z danego miejsca zamieszkania, przebywania i się przemieszczać. Więc możemy wodę przenosić, transportować w takich buteleczkach P E T. Trzy półtora litróweczki i sobie zasuwamy. No to się rozjeżdża, jest nieporęczne, jesteśmy jakby zblokowani, mamy dwie ręce. Jak to nam upadnie, może strzelić i zacząć ciec. Więc jakby metoda moim zdaniem jedna z gorszych. Kolejna sprawa to trytanowe butle. Czy to taka firma, czy to inna, obojętne. Ich plusem jest pancerność. Są praktycznie niezniszczalne, no ale nie są w żaden sposób kompresyjne. Buteleczkę P E T możemy sobie zmniejszyć, gdzieś schować i pójść. Znaleźć się można praktycznie wszędzie. Minusem jest to, że strasznie szeleszczą, więc jak chcemy gdzieś być troszeczkę przyczajeni, no to słaby temat. No i często wyrabiają się tutaj na tych łączeniach i zaczynają ciec. Trytan, no niestety, jest jaki jest. Możemy go tak zapakować do jakiejś ładownicy i tak dalej i po prostu z tym iść. Ale proponuję, żebyście zainteresowali się, jeśli w ogóle interesujecie się takim tematem, workami, e, butelkami kompresyjnymi. Firma jest totalnie nieważna. Ja po prostu korzystam z produktów Hydrapaka, Hydrapaku, Hydrapaka. Nowy worek sobie kupiłem. Jeszcze tego nie oderwałem, bo chciałem Wam pokazać taki nowy właśnie. Ale o co chodzi? Taki woreczek. Zresztą dobra, chodźcie bliżej, zobaczcie, jak on się fajnie tutaj glamie. Po rozłożeniu wygląda on w ten sposób. Jedna, druga strona. Mogę go teraz oficjalnie przy Was rozdziewiczyć. Cyk. To też sobie już odczepimy. No i dobra. Mamy z tej strony miarkę. To akurat przy butelkach Hydrapaka, ale to, tak jak mówię, firma jest nieważna. Tu po prostu taka miareczka jest. Chodzi o to, że ta buteleczka, jak widzicie, praktycznie bezszelestnie nam się składa do takiego wymiaru. A w razie co? Cyk. I cztery literki wody możemy sobie elegancko przenosić. Tutaj ten akurat model ma jakieś takie dziwne zaczepy. Nigdy z tego nie korzystałem. Możemy tutaj przewlec jakieś tasiemki, gdzieś sobie to przywiązać, nosić jak plecak, czy dać dziecku, żeby nosiło jak plecak. Także ciekawe rozwiązanie, nigdy z tego nie korzystałem. Dobra, napełnijmy go teraz może, co?
Ten tutaj model ma jeszcze dodatkowo takie ucho do przenoszenia transportowe. Generalnie butelki kompresyjne, te worki kompresyjne występują w różnych rozmiarach. Półlitrowe chyba nawet, litrowe, ośmiolitrowe, na przykład jak możecie oglądać na innym moim filmie, jak przefiltrować osiem litrów wody w niecałe dwadzieścia minut. Link Wam wrzucę pod filmem. Właśnie korzystam z hydrapaka, ale tego dużego. Ten ma cztery litry. To co, wlewamy do niego wodę teraz. Zobaczymy, jak on będzie wyglądał po napełnieniu. Zobaczcie, wlałem do niego półtora litra wody i on już sobie elegancko stoi. To jest właśnie fajne, możemy wygodnie wlewać wodę do niego dalej. Czy jesteśmy przy jakiejś cysternie, którą zapewnia nam rząd, czy też wojsko. Możemy sobie bezpiecznie to położyć i dolewać, aż uzyskamy odpowiednią ilość. Tak wygląda napełniona butelka. Możemy ją teraz wygodnie sobie przenosić od tak po prostu. Za to ucho to bym raczej nie próbował, bo jakieś takie liche się wydaje, chociaż może to moje, tylko moje spostrzeżenie. Jakieś paski, linka, tasiemki, przynosimy to jak torbę, jak plecak, jak nerkę. Także super sprawa. E, no wadą tych butelek jest to, że są wrażliwe na przebicia. E, trytan, P E T też jest wrażliwy. Trytan w zasadzie tutaj będzie wygrywał. Ale jeśli chodzi o odporność tej butelki, e, w tym wypadku spokojnie mogę na nią stanąć i nic się tutaj nie powinno stać. Sprawdzamy. sto pięćdziesiąt kilo versus hydrapak cztery litry. Sprawdźmy. I co, przeżyła? <laughs> Przeżyła. I teraz tak, powiem jeszcze raz. Proszę tego filmu w żaden sposób nie traktować jako reklamę konkretnych firm. Ten film jest bowiem rekomendacją do konkretnych rozwiązań. I teraz uważam, że każdy powinien mieć butelkę trytanową, mniejszą, większą, szeroką, wąską oraz taki worek w swoim ekwipunku. To ma swoje wady i zalety. I to też ma swoje wady i zalety. Na przykład jest szalenie wrażliwe na przebicia. Trytan już nie. E, takie buteleczki są świetne, bo są malutkie. Nic nie ważą, oczywiście jak są puste. Kompresujecie je do naprawdę małych rozmiarów, czy to taka duża, czy litrową kupić, czy w ogóle ośmiolitrową, jeśli macie dużo twarzy do wypojenia, to już zależy od Was. Zmierzam do tego, że taką butelkę kompresujecie, wsadzacie do nerki, większej, mniejszej, do plecaka, do plecaka ucieczkowego, trzymacie gdzieś w samochodzie i w razie draki zawsze możecie to wyciągnąć, podpompować sobie wody, czy to z jakiegoś jeziorka, rzeczki i tak dalej, jakiegokolwiek źródła wody i mieć wodę. I teraz coś z tą wodą można zrobić, no bo przecież wodę nie tylko używa się do picia, ale ma szereg innych różnych zastosowań. Także dwie pozycje must have, ale worki kompresyjne, petarda sprawa, polecam. Trzymajcie się w zdrowiu, do zobaczenia.